I to jest taka nasza coroczna akcja. My już osiemnastą edycję mamy w tym roku, tak.
A no właśnie, tak myślałam, że musi to być coś.
Na początku było to jako gimnazjum, później rozpoczęliśmy tę akcję jako gimnazjum numer trzy, później po, jak staliśmy się zespołem szkół, no to już przez cały zespół. No a teraz w wyniku reformy gimnazja zostały zlikwidowane, zespół został zlikwidowany, bo została sama szkoła podstawowa i jesteśmy kontynu- kontynuatorem tej akcji. Cele są różne. Na początku była przez kilka edycji, to była taka pomoc dla rodzin, to były zbiórki, zawsze są to zbiórki publiczne, rejestrowane, także działające legalnie. Teraz te wszystkie najpierw na podstawie zgody burmistrza, później teraz już po zmianie przepisów są rejestrowane w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, przepraszam, Administracji i Cyfryzacji, bo te ministerstwa się też tam zmieniały. Tak, więc teraz tak to tutaj wygląda i na początku to było, zbieraliśmy, żeby zrobić paczki świąteczne dla rodzin naszych uczniów znajdujących się w trudnej sytuacji, ale również dla środowiska lokalnego. To nie było związane tylko i wyłącznie dla naszego środowiska szkolnego, ale wychodziliśmy na zewnątrz, również dla uczniów zaprzyjaźnionych szkół w naszej okolicy, znajdujących się w trudnej sytuacji, ale też w dużej mierze to było dla osób starszych, samotnych, mieszkających właśnie w okolicy szkoły. I te paczki były przed świętami. Tutaj my ze środków zakupowaliśmy różne produkty i spożywcze, i takie chemiczne i zawoziliśmy uczniowie z nauczycielami.
Chemiczne.
To była niespodzianka, bo nikt nie wiedział o tym, dostawali po prostu w domu przed świętami takie paczki. No teraz troszeczkę się sytuacja zmieniła, więc ten cel też się zmienia i teraz mamy jakby co rok inną, inny cel, dla którego dedykowana jest akcja. To na przykład kupowaliśmy sprzęt dla naszej, jednej z edycji dla naszej uczennicy, która traciła wzrok. Więc też taki właśnie sprzęt, sprzęt pomagający jej właśnie w funkcjonowaniu. To są, w tamtym w ubiegłym roku, w ubiegłym roku było dla hospicjum.
Dla hospicjum żeśmy kupowali łóżko.
Tak.
To słyszeliśmy.
A to słyszałam, tak, bo
To słyszałem.
Tak.
Beatryka.
W poprzednich latach na przykład dla domu, domu opieki pomocy społecznej.
Poprzednie było dla domu opieki. Tam były różne sprzęty, które oni po prostu chcieli tam.
Dlaczego? Tak, które dokładnie.
No bo wiadomo, zawsze to jest taka...
Także
Tak, dokładnie.
Tak, tak. No to jest, to
Ale to jest
i jedna z, jedna z edycji w pandemii mieliśmy tutaj też właśnie na rzecz oddziału pediatrycznego,
jest piękna idea.
Tak.
prawda? Więc też tutaj już w okresie pandemii też taką, taką zbiórkę robiliśmy. No i w tym roku właśnie
Teraz mamy medycynę paliatywną, rzecz, która jest bardzo, bardzo potrzebna, bo skaner jest taką rzeczą, która bardzo się przyda na oddziale ze względu na to, że jest to rzecz, która ułatwi pracę zwłaszcza zespołowi pielęgniarskiemu. Ona tak naprawdę przy tych osobach, które są na oddziale, są to osoby, które przeszły długą drogę leczenia. Są to osoby, które mają tak naprawdę po pośrodku, najczęściej po cytostatykach już zmienione żyły. To są żyły, które wymagają naprawdę czasem dużej pracy, żeby pobrać krew, żeby podłączyć kroplówkę, czyli założyć takie wkłucie obwodowe, czyli wenflon. A ten skaner, ten aparat ułatwi to, dlatego że on nam pokaże, w którym miejscu znajduje się żyła. Żyła, która no, jest mało widoczna czasem u takich pacjentów. Więc tutaj już będzie taki ogromny plus dla nich i dla mojego zespołu, zwłaszcza pielęgniarskiego, lekarskiego pewnie też.
Też, oczywiście.
Ale, ale to jest taki skarb, który jest dla nas bardzo ważny. Przede wszystkim zmniejszy cierpienie tych pacjentów, bo tu już można o tym powiedzieć, długość pobierania.
To jest ważne.
To jest najważniejsze.
Więc
Tutaj żyły są. Widzicie naczynia tutaj.
I wtedy jak pani wchodzi z igłą, to trafia w tą żyłę. Tak.
Mm.
Też muszę z drugiej strony.
Nie boli, spokojnie.